Siemano, witajcie, ja jestem Kubulo, a to odcinek z Minecrafta Skywars. Tak, jesteśmy na serwerze mysg.pl i co to za tabliczka? Mapa stworzona przez Lord of Minecraft.pl. Subskrybuj ich. Jak każą, to każą. Zium, jestem z powrotem. Dobra, a tak poważnie, zasubskrybowałem ich kanał i teraz możemy spokojnie grać z myślą, że po prostu nikt nas stąd nie wywali i będziemy mogli sobie fajnie grać. Dobra, to widzimy się na arenie. Siemano, siemano, witajcie, jestem już na arence. Już tutaj szybko, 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 szybko. Aj, mam strzały, nie mam łuku, strasznie słabo. Może tutaj jest łuk? Tutaj też nie ma łuku. O, dobra, tutaj mam jakieś spodnie, odrzut 1, spoko, spoko. Dobra, to jednak i tak więcej daje. Dobra. Dobra, trzeba teraz lecieć do kogoś. Czekajcie, gdzie bym tu mógł pójść? O. What the fuck? Zacięła... Serio? Jest! Ło! Spadł! Jaki śmieć. Tak. Widzicie, jestem dobry w tą grę jednak. Siup, siup. Szybko, szybko, szybko. Póki nas ktoś nie zepchnie. Wow! Mam żelazną siekierę. Mam buty, mam buty, mam wszystko, mam całe EQ. Tak? Dobra, teraz by się przydało pójść na środek, prawda? Więc sobie tutaj uczynimy to i pójdziemy szybko na środek. Dobra, jestem na środku. Jakie itemy? Ło, jest łuk. Trzeba to wszystko obrabować, żeby te śmieciuchy nic nie dostały. Prawda? O! Serio? Dobra, to im zostawię. A co to jest? Zaklęta butelka. Wow! Wow! Tam ktoś jest. Dobra, dobra, dobra. Teraz spokojnie. Schowamy się w chaszczach. Dobra. Teraz trzeba podejść do tego typa. Zaskoczyć go z zaskoczenia. What? To nie miało sensu.
Strzelić mu prosto w banie! Ooh, baby! Ooh, baby! Gin. What the fuck? Jaki dzisiaj skill wszedł? Ja chcę nagrać, to od razu mi pięknie idzie. Jeszcze tego śmiecia trzeba wybić. Kurczę, w sobie zostałbym tutaj. Tak, zostanę sobie tutaj. Zbuduję sobie tutaj fortecę. Tak. Dobra. Zbuduję sobie tutaj fortecę. Tak, to będzie dobry pomysł. Dobra. To trzeba się tutaj ofortyfikować. Pięknie. Teraz bruk. Moja budowla nie musi być ładna, moja budowla musi być skuteczna. Jeszcze lawa. Teraz zamek jest nie do pokonania. Ja. Tak jest. I mam zamiar przez cały odcinek właśnie tak spędzić. Wow, pięknie. Ej, tylko ten typ chyba został, prawda? To typie, daj się zabić. Dobra, nie będę marnował na śmiecia strzał. Pędzimy do góry. Pędzimy do góry. Trzeba się rozejrzeć, czy kogoś tutaj nie ma. Tylko on został. No co? Oby nie miał śnieżek. Jak będzie miał śnieżki, to mam przesrane. Bądźmy dobrej nadziei. Dobra, i tak go dorwę, i tak go dorwę. Teraz ta chwila, w której ja, Kubula, pierwszy zaatakuję śmiecia. Tak! Yeah! Gratulacje, wygrałeś arenę 52 i zgarnąłeś 10 monet. Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Okej, jestem na następnej arenie. Jestem w różowej kapsule. Mapa się nazywa Antyk. Elo. Napiszę im, że nagrywam, że będą sławni. I zaraz napiszą mi: to ty, Kubula? Tak? To ten sławny youtuber? Super! O! Pozdrów mamę! Yeah! Pozdrów mamę. Tak.
Teraz napiszę, spierdzielaj! Śmieciu, spadaj. <laughs> Oj, jakie ci ludzie są śmieszni. Dosłownie jak na lolu, takie debile. Dobra, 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 ale srać ich, to ma większy damage. O, dębowe deski. Tuk, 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 tuk. Dobra, lecę. Tam jest środek, tu jestem ja. Wiecie co, w sumie? Dobrą taktykę sobie obiorę, kiedy wejdę sobie na samą górę i po prostu stąd oni będą mieli ciężko mieli trafić, nie? Nie znam cię, Kubula 333. On mnie nie zna. Jak on mógł? Teraz jak mnie ktoś zrzuci, to się zabije. Nie, proszę. Nie. Dobra, śmiecie walić się. Już mnie nikt nie zrzuci. Co tu tylko jedna skrzynia? Lol, tu są te skrzynie. Serio, dobra, za baraku daję. Za baraku. Zabada. Nieważne! Zakleimy sobie ściany. Nie potrafię tego powiedzieć, to jest za trudne słowo. Polski trudny język. Dobra. Teraz sobie mogę tutaj na spokojnie posiedzieć. Niebieska utwardzana glina. Bardzo, bardzo fajnie. Teraz sobie pozbieramy wszystkie rzeczy. No i pięknie, strzały. Jakby jeszcze dali łuk, byłoby miodnie. Oczywiście nie dadzą, bo są biednymi dziećmi z Afryki. Kolejna butelka z wodą. Z expem. Trzeci level. Siekierę na pierwszy. Wydajność 1. Teraz będziemy wydajnie kopać ich w dupę. Tak jest. Dobra. To może wyczajmy... O właśnie, może coś kupię w sklepie. Ile kosztuje? 70. Mam 25. No to niestety nie stać. A, ja oczywiście przepraszam za mój mikrofon, który jest do dupy, ale tam. Myślisz, że co? Zakopiesz się w różowej kapsule, to co? Będziesz fajny? Fajny będziesz? Nie, będziesz pedałem. Jesteś śmieciem. Głupi frajerze. Dobra. To może jednak gdzieś pójdźmy. Trochę tutaj nudno. Pójdźmy sobie do jakiegoś śmieciucha. Zabijmy go. Pójdźmy znowu z powrotem na środek. I będzie fajnie. Serio spadł? Sam spadł. Jaka szkoda.
Dobra. Jestem na wyspie jakiegoś pewnego... O! O, to ten, co mnie nie znał. Tak, to ten? Spadaj, nie znam cię, Kubula. Dobra, no to nie znasz mnie, to właśnie mnie poznałeś. To ja, hello. Dostałeś troszeczkę baty. Ale to fajnie, nie? Widzicie, jak miło. Ci ludzie są naprawdę bardzo fajni. Tylko po prostu oni mnie nie znają, bo nie jestem sławny. O matko. A i postanowiłem, że będę teraz nagrywał odcinki coraz częściej. No bo troszeczkę to zaniedbałem i jak mam być sławny, prawda? Jak mam być sławnym człowiekiem? Zrobimy mu taką śmieszną śmierć. Ty też się spalisz? Pal się, pal się! Nie! Nie! A jestem debilem. Jestem debilem. Jestem debilem! Boże, co ja najlepszego zrobiłem? Dobra, w sumie to będzie krótki odcinek. Dlatego, że po prostu nie umiem grać w Skywarsy. Ale obiecuję, że na moim kanale pojawi się więcej materiałów. I z Minecrafta, i z innych różnych fajnych gier. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, strzelcie łapkę, fapkę w górę. A ja was żegnam bardzo serdecznie. Cześć. I przepraszam za mój mikrofon. Kurde, chciałbym się nauczyć grać.